Witajcie kochani w kolejnym odcinku Pomalujmy słowa. Dziś przeczytam Wam bajkę La Fontaine'a pod tytułem Pies i wilk, a następnie postaramy się wykonać z kasztanów, żeby wykorzystać jesień, porę roku, która teraz nadeszła, zwierzęta. Niekoniecznie psa i wilka, ale jeżeli Wam się uda, to bardzo dobrze. Mi nie całkiem się udało, ale sami zobaczycie. Poproście też o pomoc rodziców, ponieważ będziemy działać z ostrymi narzędziami i z wykałaczkami. Także względy bezpieczeństwa koniecznie należy zachować. A teraz zapraszam.
Jeden bardzo mizerny wilk, skóra a kości, myszkując po zamrozkach, kiedy w łapy dmucha, zdybie przypadkiem Brysia jegomości, bernardyńskiego karku, sędziowskiego brzucha. Sierść na nim błyszczy, gdyby szmelcowana, podgardle tłuste, zwisłe do kolana. A witaj, panie kumie, witaj, panie Brychu. Już od lat kopy, a was ni widu, ni słychu, wtedyś był mały kundlik. Ale kto nie z postem prędko zmienia figurę. Jakże służy zdrowie? Niczego, Brysio odpowie. I za grzeczność kiwnął chwostem. Oj, oj, niczego, widać, że ze wzrostu i tuszy. Co to za łeb, mój Boże, choć walić obuchem. A kark jaki, a brzuch jaki. Brzuch niech mnie porwą sobaki, jeżeli uczciwszy uszy wieprza widziałem kiedy z takim brzuchem. Żartuj zdrów, kumie wilku, lecz mówiąc bez żartu, jeśli chcesz, możesz sobie równie wypchać boki. A to jak, kiedyś łaskaw? Ot tak, bez odwoki, bory i nory oddawszy czartu i łajdackich po polu wyrzekłszy się świstań, idź między ludzi i na służbę przystań. Lecz w tej służbie co robić? Wilk znowu zapyta. Co robić? Dziecko jesteś, służba wyśmienita, od jedno z drugiem nic a nic. Dziedzińca pilnować granic, przybycie gości szczeganiem ogłosić, na dziada warknąć, żyta potarmosić, panom pochlebiać ukłonem, sługom powachlować ogonem. A zatoż, bracie, niczego nie braknie. Od panów paniątek, dziewek, okruszyn, kostek, polewek, słowem, czego dusza łaknie. Pies mówił, a wilk słuchał uchem, gębą, nosem. Nie stracił słówka. Połknął dyskurs cały i nad smacznej przyszłości medytując losem, już obiecany wietrzył specjały. Wtem patrzy. A co to? Gdzie? Ot tu, na karku? Eh, błazeństwo. Cóż przecie? Oto widzisz, troszkę przyczesano, bo na noc kładą mi obrożkę, ażebym lepiej pilnował folwarku. Czy tak? Pięknaś wiadomość schował na ostatku. I cóż, wilku, nie idziesz? Co nie, to nie, bratku. Lepszy w wolności kąsek ladajaki, niźli w niewoli przysmaki. Rzekł i drapnąwszy, co miał skoku w łapie, aż dotąd drapie.